Tej książki miało nie być. Kilka lat temu wydawca nagle stwierdził, nie wydaje. Uzasadnienie? Po czasie dowiedziałem się, jak to jeden z celebrytów, znany aktor, dotarł, dotarł tam i, i, i później widzieliśmy na przykład festiwal jego rodzinny na łamach y, tego tytułu prasowego. I wtedy zrozumiałem, że trzeba wydać książkę. Uaktualniłem ją. Choć i tak wiem, że trzecia część y, będzie musiała być napisana, ponieważ y, pewne sprawy naprawdę trzeba domykać. W tej książce zobaczycie kulisy spraw, o których się niby głośno mówi, ale tak naprawdę nie chce mówić. Zresztą macie przykład y, tej książki. Tutaj celebryci wyciągnęli już wnioski i nie, nie jest tak, jak było w czasie filmu Nic się nie stało, był wielki raban i krzyk, już nawet przed publikacją filmu, gdy nikt nie widział z nich i nie wiedział, co będzie w filmie, tutaj jest cisza. Podobnie zresztą było z książką Wszystkie chwyty dozwolone, afera Get Back. Tutaj miało być milczenie i jest milczenie. P R-owcy nawet, którzy pracują nad tym milczeniem, w rozmowach ze mną się do tego przyznali, że pracują nad tym milczeniem. Różnych metod się wtedy yy, chwytali i chwytają. Dlaczego książkę sam wydaję? Już wyjaśniłem. Są sprawy, są tematy, które najbezpieczniej, jeżeli jest taka możliwość, jeżeli macie taką możliwość, musicie zrealizować sami lub wydać sami. Wydawcy okazują się być podatni na zastraszenia, boją się procesów i nie tego, że przegrają, ale to, że każdy proces kosztuje. Trzeba wynająć adwokata, no i czas, czas, który się poświęca na rozprawach. Inna sprawa to dystrybucja książki. I tutaj zaczynają się schody. Nie bez powodu tak wielu autorów, ostatnio Tomasz Lis, samemu wydaje książki, samemu je właściwie dystrybuuje. Wchodzicie na stronę autora, u mnie to jest latkowski kropka com i tam dokonujecie zakupu. Dzięki temu przy drożyźnie druku papieru marże, które są zabójcze, bo jeden z ważniejszych sprzedawców książki bierze ponad pięćdziesiąt procent marży. No dobrze, powiedzmy, niech weźmie te pięćdziesiąt pięć dokładnie chyba procent marży, ale niech tą książkę przynajmniej wyłoży do sprzedania na półce. Tutaj mamy także schody. Trzeba mieć kolejne pieniądze, żeby zapewnić wystawkę książce.
Ale to też, ale to też jest najmniejszy problem. Większym problemem jest cenzura. Czy wiecie o tym, że tenże dystrybutor potrafi wziąć książkę, na którą wydacie pieniądze na druk, promocję, et cetera i nigdy jej nie wystawić? Wtedy wpadamy w tunel. Książka niby jest dostępna, ale jej naprawdę nie ma. Nie możecie jej kupić. Ciekawe, kogo ścigają, ale na pewno nie bohaterów mojej książki. O czym, o czym też będzie w książce. Dlaczego nie ścigają, a powinni. Bywa tak, że ten dystrybutor potrafi wycofać książkę i to książkę, która dobrze się sprzedaje. Ostatnio znam taki przykład. Po prostu nagle znika po dwóch, trzech tygodniach. U mnie w Getbacku y, też był taki moment, y, w którym nagle książka miała tak zwany zwrot. I nie ma się na, nie ma się na to żadnego wpływu. I nie mówimy tutaj o zabezpieczeniach y, procesowych, o pismach procesowych, sądach. Po prostu działają tak zwane układy. Jesteśmy małym światem mediów, reklamy i tutaj niektórzy ludzie mają duże przełożenia. Układziki niesamowicie działają, jak, naj, jak w szwajcarskim zegarku. Więc, ponieważ sam dotknąłem mediów z różnych stron, sam poniekąd byłem decydentem, wiem, jak działa ten świat. Nie jestem naiwny, dlatego należy brać sprawy we własne ręce. Ta książka to taki znowu wjazd w tunel, z którego wyjadę mniej lub bardziej poharatany. Jeden z pierwszych czytelników książki powiedział, że ma ona smutne zakończenie. Jakie to przeczytacie? Dlaczego? Bo właśnie bycie tyle lat w mediach i robienie tego tematu, bo przypomnę, że powracam do niego co kilka lat filmami, książkami, nauczyło mnie pokory, tego, że dziennikarz nie wszystko może, publikacja nie oznacza sukcesu, choć tutaj w tej sprawie to dzięki mediom Część towarzystwa, część łowców nastolatek dostało po łapach. Niestety tylko niektórzy mają problemy z prawem. Można powiedzieć, że tutaj dziennikarze pokazali, że coś mogą. Irytujące jest tylko to, że mamy do czynienia z kozłami ofiarnymi. Po publikacji prasowej są konferencje prasowe, następuje poruszenie medialne, no ale nic z tego tak naprawdę nie wynika. Ślady są zacierane. Można powiedzieć, że beton przykrył wiele głośnych spraw. Sprawę Dworca Centralnego, sprawę Zatoki Sztuki i inne sprawy, o których mówię w książce. Pomimo zniechęcenia, pomimo świadomości, że mało można zrobić, uważam, że jednak trzeba coś robić. Dlatego powstała ta książka. Ukaże się wkrótce, bo już od dwudziestego piątego maja y, będzie rozsyłana. Przeczytajcie ją i pomyślcie, co można zrobić i co możemy w ogóle zrobić, by wielcy tego świata nie byli tak bezkarni. Nie jest to lekka lektura. Właściwie powinienem uprzedzić, że wrażliwe osoby nie powinny jej czytać. Są tam fragmenty, które mogą wstrząsnąć i wywołać reakcję, ale problem wykorzystywania nieletnich nie jest łatwym tematem. Pomimo tego, że jest milczany, trzeba o tym mówić. U nas temat pedofilii został upolityczniony. Dlatego tak bezkarnie czują się ludzie, którzy wykorzystują dzieci. Więcej, mają taki tupet, że siedzieli przez lata cicho, a teraz podnoszą głowy i udają, że nic się nie stało.